Nowy serial Canal Plus. Ja kapitan.
Te rzeczy, które dzisiaj mam, to się nauczyłem na ulicy.
My first thought after he take red card was mother.
To nie jest tak, że każdy sobie myśli, że opaskę sobie nałożysz i grasz.
To Mistrzostwo Polski nie było odpowiednio skonsumowane.
Jedna sytuacja może zmienić wszystko.
If I wake up and I don't want to go and train football, something is wrong.
Od 28 maja tylko w Canal Plus Online.
Nieważne jak ktoś jest duży, ważne jak wielkie ma serce, mawiał niegdyś słynny mistrz boksu Evander Holyfield. Dziś na żużlowym ringu sami wielcy, o wielkich sercach i wielkich marzeniach, bo dziś pierwszy z trzech odcinków, którego stawką jest indywidualne złoto. Kto będzie szczęśliwy? Kto jak kiedyś Ryszard Riedel zaśpiewa Seno Wiktorii z przepięknej Łodzi. Witają bardzo serdecznie
Krzysztof Cegielski, dobry wieczór.
I Maciej Noskowicz. Zapraszamy do Moto Areny na, miejmy nadzieję, spektakl. Pierwszy z trzech finałów indywidualnych Mistrzostw Polski. Przemysław Pawlicki czerwony, Maciej Janowski niebieski, Buczkowski w białym i w żółtym. Patryk Dudek, taśma poszła w górę, czwarty wyścig. Kto najlepiej? Wydaje się, że równo, ale Patryk Dudek po zewnętrznej będzie próbował się napędzać i ten czwarty tor, to czwarte pole daje prędkość, daje skrzydeł Dudkowi, który po pierwszym okrążeniu będzie prawdopodobnie na pierwszym miejscu. Pawlicki kontra Janowski o drugie miejsce, jeszcze Buczkowski w to wszystko się włącza, ale piękny ten żużel, gdy w kontakcie cała trójka, bo Dudek odjechał, ale tutaj będą walczyć, podejrzewam, do samego końca. Teraz Buczkowski trochę odskoczyli od niego i Pawlicki, Janowski, ale to wszystko w kontakcie. Janowski czyha na błąd Przemka Pawlickiego, jedzie trochę szerzej, Janowski bliżej krawężnika. Jeszcze ten wyścig będzie miał swoją historię przez jedno okrążenie z małym kawałkiem. Dudek odskoczył stawce, Pawlicki wydaje się, że chyba też chociaż za szeroko pojechał i wykorzystuje to Maciej Janowski, który zamyka mu chyba bramę, chociaż będzie do samego końca. Janowski walczył z Pawlickim, teraz przycinka do kredy, kto będzie drugi? Jednak chyba Maciej Janowski. Popatrzmy, szósty wyścig dnia i jedziemy, został Hampel, będzie się po zewnętrznej napędzał, ale rzeczywiście Kowalski w białym kasku teraz praktycznie na łokcie z Maciejem Janowskim. Janowski wychodzi na pierwszą pozycję, a ciasno na drugim, na trzecim, na czwartym polu, jak na krzyżówce Piłsudskiego i Rydza Śmigłego w Łodzi. Bardzo ciasno w kontakcie, tak jak lubimy. Hampel ostatni, przed nim Kowalski, Smektała z tego całego zamieszania wykorzystał ten galimatias i wyszedł na drugą pozycję, a Janowski na pierwszym miejscu po dwóch okrążeniach. Troszeczkę stawka nam się rozciągnęła. Hampel, mówiliśmy o tym, że czwarte pole może być jego handicapem, no ale nie zabrał się, miał też Kowalskiego, później walka całej trójki, no i zobaczymy, czy z tego wszystkiego jeszcze będzie jakaś roszada na W pozycjach 3-4, bo raczej na pewno wygra Janowski. Smektała będzie pewnie drugi, ale kto trzeci? Chyba jednak Bartłomiej Kowalski na trzeciej punktowanej pozycji dojedzie przez dwa okrążenia. Bardzo dużo się w tym szóstym wyścigu działo. Można było obserwować, można było patrzeć. Chmiel w białym, ale po lewej jego stronie Kubera, po prawej Janowski, a więc arcymistrzowie, jeżeli chodzi o polski żużel. No i kto najlepiej? Cała czwórka, ale chyba z tych arcymistrzów Maciej nie, w czerwonym kasku Tomasz Gapiński. To jest niespodzianka, bo zawodnik miejscowego Orła Łódź na pierwszej pozycji. Zanim jednak ci, którzy będą chcieli wyszarpać mu to pierwsze miejsce, ale najpierw powalczą ze sobą, czyli Kubera i Janowski. Piękny żużel. Gapiński musi słyszeć te dźwięki, musi słyszeć, że za jego plecami toczy się walka o drugie miejsce, a już teraz chce mu się dobrać do skóry Dominik Kubera. Bardzo szybki, bardzo ofensywny. No i Maciej Janowski także, ale Tomasz Gapiński jedzie tym swoim doświadczeniem, tym swoim spokojem. Teraz mam wrażenie trochę za szeroko, ale absolutnie nie. Jedzie na pierwszej pozycji i czyżby miał sprawić niespodziankę, bo za takową trzeba będzie uznać wygraną nad Kuberą i nad Janowskim. Szaleństwa Macieja Janowskiego, który nie chce być trzeci. Szaleństwa do samego końca Kubery, ale ostatecznie brawa, brawa, brawa dla 42-letniego, niezwykle sympatycznego Tomasza Gapińskiego. 13. wyścig dnia, czwarta seria. Ruszamy. Kto najlepiej w czerwonym? Przedpełski, ale będzie próbował teraz rozwijać prędkość nie tylko Bartosz Zmarzlik, ale również Kołodziej razem z Janowskim, którzy walczą o trzecie, czwarte miejsce. Bartosz Zmarzlik wyjdzie, prawdopodobnie już wychodzi na pierwszą pozycję, a o drugie powalczą jeszcze Przedpełski z Janowskim. Kołodziej tym razem na ostatniej pozycji. Zmarzlik już rozciąga tę przewagę do granic niemożliwych, bo jak już jest pierwszy, no to czuje tę pewność, czuje ten spokój w sobie, że będzie kolejna trójka, ale ciekawie za plecami Zmarzlika Przedpełski na drugiej pozycji, ale Janowski go atakuje, jest chyba szybszy i teraz będzie to chyba ten atak Magica, który da mu drugą pozycję już za plecami Przedpełski, a jeszcze Kołodziej umurosany, ubłocony, ale także z chęcią pewnie na to, aby podłączyć się do walki o trzecią pozycję i jeden punkt, ostatnie metry. Za chwilę Bartosz Zmarzlik jest na pierwszej pozycji, po raz pierwszy wygrywa żużlowiec z pola B. Tak tym razem taśma bez problemu i kto tu najlepszy na razie? Piotr Pawlicki, którego satysfakcjonuje tylko trójka, ale za nim pogoń tych, którzy chcą robić wszystko, aby być jak najwyżej w tym 20. wyścigu. Co po pierwszym okrążeniu? Pawlicki w dalszym ciągu, za nim Janowski, no a później kłótnia, walka o trzecie miejsce. Jak ciasno, jak niesamowicie ciasno. Woryna teraz traci płynność jazdy, bo Woźniak bardzo mocno zaatakował Kacpra, który już nie kontynuuje jazdy. Po dwóch okrążeniach najlepszy Piotr Pawlicki. Czyżby ta trójka miała jeszcze dać mu tlen, dać mu nadzieję? Tego nie wiemy. Wiemy, że Janowski na to nie pozwoli. Wiemy, że Maciej będzie próbował do samego końca Siedzieć na kole Piotrowi Pawlickiemu, Woźniak na trzeciej pozycji, a Woryna nie kontynuuje jazdy. 20. wyścig i będzie liczenie, będzie przeliczanie, kto ma więcej trójek, dwójek, bo wiemy jedno, że ta sytuacja w klasyfikacji przejściowej będzie bardzo ciekawa do końca zawodów. Będzie się na pewno dużo działo. Natomiast arcyciekawie się zrobiło w tej ostatniej serii, przyznasz, bo zarówno Bartłomiej Kowalski, jak i Piotr Pawlicki wrócili z bardzo dalekiej podróży, prawda?
Tak.
Mieli praktycznie taki sam początek, taki sobie, ale te dwa ostatnie wyścigi w wykonaniu zarówno Pawlickiego, jak i Kowalskiego, no rewelacyjne, dwie trójki i wskakują do szóstki. Wskakuje także Przemysław Pawlicki. Poza szóstką Dominik Kubera, co może być niespodzianką. Szymon Woźniak także się wydawało, prawda?
No tak, zobacz, mówimy o niespodziankach, no to jednak należy uznać za taką piąte miejsce Bartka Kowalskiego. Bo zobaczmy, kogo on zostawia z tyłu.
To na pewno. Maciej Janowski czerwony, Przemek Pawlicki niebieski, Dominik Kubera biały i Bartłomiej Kowalski żółty kask. Wyścig barażowy, pierwszy finał indywidualnych mistrzostw Polski i kto najlepszy? Janowski się wydaje, że on, ale Kowalski załatwia temat, na to się zanosi, bo wychodzi na pierwszą pozycję z czwartego pola. Wszedł między jednego a drugiego i teraz ma pierwszą pozycję. Janowski tuż, tuż za nim, a więc Sparta, można powiedzieć, drużynowo na dwóch pierwszych pozycjach. Pawlicki jeszcze próbuje, szuka tutaj swojej szansy, wyprzedził Kuberę, jest blisko Macieja Janowskiego, ale po dwóch okrążeniach Bartek Kowalski, on będzie prawdopodobnie bohaterem tego wyścigu barażowego, jeżeli oczywiście wygra, no to wjedzie do finału, to będzie niespodzianka, chociaż jeszcze jedno okrążenie, ale dwóch najlepszych będzie uszczęśliwionych. Janowski jeszcze walczy z Kowalskim, za plecami Przemek Pawlicki, to wszystko jest naprawdę w bliskich odległościach, ale nic się chyba prawdopodobnie nie zmieni. Dwóch żużlowców Sparty Wrocław wjeżdża w wielkim stylu do wielkiego finału. Czwórka, która, miejmy nadzieję, dostarczy nam kapitalnych emocji. Dudek, Kowalski, Janowski, Zmarzlik. Kto najlepiej na łokcie? Dudek z Kowalskim. Płynie Zmarzlik po zewnętrznej, ale jak na razie Dudek ma swoją prędkość, ma pierwsze miejsce, ale będzie atakowany na 1 000 000% przez Zmarzlika i przez Kowalskiego, który jest teraz trzeci. Dudek ma prowadzenie, ale czy Zmarzlik do tego dopuści? Już się bili fantastycznie o pierwsze miejsce w fazie zasadniczej. Wtedy lepszy był Dudek, a teraz Zmarzlik w pogoni za Dudkiem, ale jeszcze ma za plecami tego rewelacyjnego młokosa Kowalskiego. Teraz już Zmarzlik odskoczył od Kowala i ma przed oczami tylko skrzydła Dudka, a Dudek na prowadzeniu. Nie chce popełnić błędu. Ostatnie okrążenie, przewaga chyba bezpieczna, chociaż Zmarzlik będzie robił na tych ostatnich metrach wszystko, aby wycisnąć jak z cytryny jak największą prędkość, ale Patryk Dudek, prawdopodobnie on będzie zwycięzcą pierwszego finału indywidualnych mistrzostw Polski w Łodzi. Wielkie brawa, Patryk Dudek najlepszy Patryk Dudek przed Bartoszem Zmarzlikiem i Bartłomiejem Kowalskim. Bartosz Zmarzlik też jest człowiekiem, to nie jest maszyna, nie zawsze jest tak, że wygrywa.